Dzień dobry Państwu. W Agrosferze wita Janusz Suszyna. Proszę Państwa, koniec sierpnia, początek września to czas zbioru owoców bzu czarnego. Bez czarny y, ma zebrane owoce w baldachogrona, tak jak tu widzimy, i baldachogrona staramy się zawsze tak uciąć, najlepiej nożyczkami, by maksymalnie, by maksymalnie oddzielić owoce od, od szypułek. Także tu, żeby było jak najwięcej owoców, a szypułki, żeby były oddzielnie. No, dlatego, że w szypułkach jest troszeczkę goryczki i chciałoby się to, tej goryczki w wyrobach mieć jak najmniej. Owoce zawierają bardzo duże ilości antocyjanów o właściwościach antyoksydacyjnych, których zawartość przewyższają jedynie owoce aronii czarnoowocowej. Aronia czarnoowocowa ma natomiast nieco inne zawartości, nieco inne chemicznie antyoksydanty, w związku z tym wskazane jest, by aronię i bez razem w kompozycji spożywać, ponieważ owoce te i substancje w nich zawarte bardzo dobrze się uzupełniają. Owoce bzu czarnego poza antocyjanami zawierają garbniki, kwasy organiczne, w tym octowy, jabłkowy, walerianowy, winowy, benzoesowy oraz cukry, pektyny, olejki eteryczne, witaminy takie jak A, C, B jeden, B dwa, związki mineralne, żywice, woski, ale zawierają również związki może mniej pożądane, jakim jest glikozyd antocyjanowy, tak zwana sambunigryna. Sambunigryna ma właściwości trujące w większych ilościach, ale musimy pamiętać o tym, że sambunigryna ulega dość szybko destrukcji pod warunkiem obróbki termicznej, czy to in plus, czy to in minus. W związku z tym nie polecałbym, by spożywać, czy też robić wyroby z surowych owoców, a szczególnie wyroby alkoholowe. Może to się skończyć niezbyt pomyślnie. Pierwsze objawy to są nudności, wymioty, bóle żołądka. Natomiast przy obróbce termicznej już powyżej osiemdziesięciu stopni Celsjusza inaktywuje się sambunigryna.
Jeśli chodzi o działanie, jakie wykazuje bez czarny, to działanie napotne, przeciwbólowe, przeczyszczające, moczopędne, odtruwające, przeciwzapalne, a ponadto wzmacnia odporność organizmu i czyni go mniej podatnym na różnego rodzaju infekcje bakteryjne i wirusowe. Jak w związku z tym można spożywać bez czarny? W najrozmaitszych postaciach i ja osobiście bardzo bym polecał w formie soku, w miksie aronia, bez czarny i jabłko. Jedna część soku z aronii, jedna część soku z bzu czarnego i dwie części z jabłka. Panie Jurku, bardzo proszę, zdegustujemy może ten soczek w tym miksie i ja znam ten smak, ale chciałbym, żeby pan ocenił, jak pana zdaniem ten sok smakuje. Także bardzo proszę, do szklaneczek sobie rozlejemy i w tym miksie jest świetne właśnie uzupełnienie się, ponieważ aronia ma bardzo dużo antyoksydantów, bez czarny ich uzupełnia, ale aronia ma niewiele witaminy C. Dużo więcej natomiast witaminy C ma bez czarny i stąd też uzupełniamy z bzu czarnego tą witaminę C. Jeżeli natomiast dołożymy jeszcze jabłko, dwie części jabłka, w jabłku jest jeszcze więcej witaminy C, w związku z tym no, mamy pełny zapas witaminy C, pijąc taką jedną, dwie szklanki, w zależności od masy ciała człowieka. Dla ciebie, Jurku, to raczej poleciał w ciągu dnia <laughs> dwie takie szklaneczki i dwie takie szklaneczki to jest pełne zapotrzebowanie antyoksydantów wzmagających odporność organizmu twojej na cały dzień. Natomiast w aronii jest dość duża ilość rutyny, która utrwala w działaniu witaminę C, która no dłużej się w organizmie utrzymuje. W związku z tym zdegustujemy i oceń, jak to smakuje.
No ale trzeba doglądać wszystkiego, nie?
I czy piłbyś taki soczek?
Nie no, jest smaczny. Nie ma tutaj żadnego takiego kwasko, kwaskowości. Smaczny, nie ma, nie, nie, nie jest kwaśny, można powiedzieć wręcz że słodki. A przyjemnie łaskocze po gardle. Za...
Czyści, czyści gardło.
Taki w zasadzie bezzapachowy. No myślę, że bym pił. Czy tutaj mamy tą, ten miks, tak?
Tak.
Trzy w jednym, tak?
Tak, to jest miks.
To proszę powiedz mi, to jest wszystko na zimno tłoczone?
To jest tłoczone na zimno, ale później przed rozlewem jest pasteryzowane w temperaturze około osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. To powoduje, że w przypadku bzu czarnego zabijamy sambunigrynę. Aktywność sam-, sambunigryny zabijamy.
No bo wcześniej tak ten bez rósł na wsiach i, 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 i tam nie był konsumowany, że tak powiem, bo babcie, ja nie, nie zauważyłem, żeby babcie polecały i robiły soki. Przynajmniej w tym regionie, gdzie ja mieszkałem, to nie było popularne.
Ja myślę, że to jest naturalne zachowanie, ponieważ jeżeli ktoś widział, że to coś powoduje ewentualnie jakieś perturbacje żołądkowe, to po prostu ich nie spożywali. Ale od dawien dawna robiono i nalewki, robiono i wina, no ale wcześniej była to obróbka termiczna. Jeżeli nawet za-, y, przemrozimy owoce, y, przed obróbką, jest to już wystarczające. Y, no, szczególnie z, z alkoholem nie można świeżych owoców, bo ten o, o, a alkohol jakby utrwalał to sambunigrynę i sambunigrynę alkohol nie bardzo po prostu niszczy. Także życzę, proszę Państwa, jedną, dwie szklaneczki takiego soczku w ciągu dnia, szczególnie w okresie zimowym, celem uodpornienia przed infekcjami wirusowymi, bakteryjnymi, czyli przeziębieniami w tym. I w związku z tym życzę przyjemnych doznań smakowych i dużo odporności wspomaganej naturalnymi antocyjanami, tak jak my to z Jureczkiem czynimy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Agrosfery.
Zdrowia.
Zdrowia!